Dziś zapewne nie wszyscy zdają sobie sprawę z tego, że przez wiele dziesiątków lat najważniejszym miejscem w Łodzi był rynek Nowego Miasta, zwany dziś Placem Wolności. To właśnie na nim w początkach dziewiętnastego wieku wybudowano klasycystyczny ratusz, siedzibę władz miasta. I wokół tej siedziby zaczęły wyrastać kolejne budowle. Pierwsza murowana świątynia w Łodzi, świątynia ewangelicka, szkoła, w pobliżu również zajazd i pierwszy łódzki hotel. Nic też dziwnego, że gdy wybierano miejsca pod przyszłe inwestycje, to najchętniej szukano tego miejsca w pobliżu rynku Nowego Miasta. Jesteśmy w takim właśnie miejscu. Tu, w odległości niespełna dwustu metrów od rynku Nowego Miasta, powstał pierwszy prawdziwie łódzki budynek bankowy. Powstał sto trzydzieści lat temu. Oczywiście jego budowa związana była z nieprawdopodobną koniunkturą na rynku gospodarczym i przemysłowym w Królestwie Polskim. W latach siedemdziesiątych Łódź przeżywała niespodziewany boom produkcyjny. Łódzki Bank Handlowy powstał przy ówczesnej ulicy Średniej numer szesnaście. Dzisiaj jest to ulica Pomorska osiemnaście. Gdy założono bank, wtedy na tym miejscu był skromny, niewielki budynek należący do Karola Scheiblera. Bo trzeba przypomnieć, że osobą, która miała największy wpływ na powstanie banku w Łodzi, był ten największy łódzki fabrykant Karol Wilhelm Scheibler. Oczywiście nie sam. Nie działał w pojedynkę. W staraniach o założenie banku pomagali mu między innymi krewniak Henryk Schlesser z Ozorkowa, a z łódzkich fabrykantów ten wtedy bardzo znaczący Ludwik Grohman. Oczywiście w tym gronie można było też znaleźć warszawskich finansistów. Bez ich pomocy na pewno wszystkie sprawy nie potoczyłyby się tak łatwo, bo starania trwały dwa lata. Kiedy przyszła wiadomość, że Łódź będzie miała swój bank handlowy, zaczęto szukać architekta. Nie wiadomo było, czy wybrać projekt Karola Mertschinga, czy poczekać jeszcze na to, co zaprojektuje Hilary Majewski, architekt tego przemysłowego, rozwijającego się miasta. Od tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego roku architekt miejski.
I kiedy dzisiaj szukamy śladów początku banku handlowego w Łodzi, ciągle nie możemy jednak potwierdzić, czy budynek ten został zaprojektowany przez Mertzinga, czy przez Majewskiego. Projektant tego banku musiał sprostać nie byle jakim wymaganiom. Musiał stworzyć murowaną skarbonkę kojarzącą się wszystkim z zamożnością. Ale w owym czasie zamożność to przede wszystkim pałac. Wszystko, co budowano, nawiązywało stylem do budownictwa pałacowego. Powstała swoista rezydencja, oddzielona od ulicy dużym metalowym ogrodzeniem. Za ogrodzeniem znajduje się spory dziedziniec otoczony budynkami. I tak jak dawniej w epoce baroku, na środku, na osi znajduje się spory budynek główny, a po bokach dwie oficyny. W obu oficynach znalazło się miejsce dla archiwum bankowego, dla magazynu depozytów oraz były tam mieszkania ludzi, którzy pomagali w pracy banku. Środkowa część budynku jest najbardziej reprezentacyjna i przypomina renesansowe rezydencje włoskie. Dominują w tej części dwie niewysokie kwadratowe wieże, zwieńczone w górnej części wystającym okapowo gzymsem. Pomiędzy kondygnacjami poprowadzono wyraźny poziomy podział. To także naśladuje renesans. Ale w tym budynku pomieszano cechy renesansu z cechami baroku. Mnóstwo detali dekoracyjnych, szczególnie tych oplatających okna, przejęto ze sztuki barokowej. Dwa okna znajdujące się w górnej części wież otrzymały najbogatsze dekoracje. Nawiązują one bezpośrednio do renesansu, ale i w tym wypadku zastosowano elementy neobarokowe, które przecięły łuki naczółków.
Po prawej stronie budynku znajduje się okazała, wieloboczna wieża mieszcząca klatkę schodową. W górnej części wieży znalazło się miejsce dla zbiornika na wodę, rezerwuaru. Ten najokazalszy fragment budynku przykryty był wysoką, wieloboczną kopułą z pięknymi neobarokowymi oknami. Ta okazała kopuła przetrwała już tylko na starych fotografiach. W szczególny sposób wyeksponowano wejście do banku. Stworzono dwukolumnowy portyk, nad którym w górnej części umieszczony został kwadratowy taras. Po obu stronach wejścia na kolumnach umieszczono dwa ażurowe, neobarokowe, pięknie skonstruowane umocowania dla lamp gazowych. Oczywiście zastąpiono później światło gazowe światłem elektrycznym. Pierwsi klienci przyszli do Łódzkiego Banku Handlowego w sierpniu tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego roku. Przestrzeń banku podzielona była zgodnie z jego funkcjami. Oczywiście klienci, którzy przychodzili do banku, od razu mogli wejść do sali operacyjnej. Tu dawniej były drzwi, a za nimi duża przestrzeń ułatwiająca załatwianie wszystkich spraw. W innych pomieszczeniach odbywały się zebrania zarządu, a w górnej części urzędowali prezesi i dyrektorzy banku. Bank na zewnątrz przypominał pałac. Starano się również, aby wnętrza bankowe także nawiązywały wystrojem do wnętrz pałacowych. Oczywiście Rada Banku na początku oszczędnie wydawała pieniądze. Tak zbytkowne rzeczy jak marmury, piękne posadzki wydawały się przerostem formy nad treścią. To też zamiast marmurowych okładzin stworzono tu pozory, stworzono marmuryzację. Pokryto ściany tynkiem pomalowanym tak, aby imitował marmur. Oczywiście w późniejszym okresie, gdy kapitał banku pozwolił na zbudowanie nowej siedziby, bardzo okazałej, przy promenadzie pod numerem piętnastym, przy Alei Kościuszki dzisiaj, marmury już były prawdziwe. Te zaś w późniejszym okresie przykryto kolejnymi warstwami farby. Ujrzały one światło dzienne dopiero podczas ostatnio przeprowadzonych prac konserwatorskich.
Bank handlowy był typowym bankiem komercyjnym. Udzielał krótkotrwałych kredytów nisko oprocentowanych. Oczywiście dyskontowano tu weksle i prowadzono wiele innych operacji finansowych typowych dla banków komercyjnych, a określonych w ustawie, czyli w statucie banku handlowego. Wydano go w trzech językach. Oczywiście ilekroć nanoszono jakiekolwiek poprawki w statucie, za każdym razem pojawiała się nowa książeczka na rynku wydawniczym. Tu jednocześnie możemy przeczytać, że bank miał zabezpieczenie w postaci dwóch milionów rubli. Podzielono tą sumę na osiem tysięcy akcji wartych po dwieście pięćdziesiąt rubli. Wszyscy, którzy mieli ponad dwadzieścia pięć kupionych akcji, mieli prawo głosu w Radzie Banku. Na czele Rady stał Karol Wilhelm Scheibler, największy łódzki fabrykant. Później po jego śmierci na czele banku stanął Edward Herbst, zięć Scheiblera. Tuż przed pierwszą wojną światową kapitał banku osiągnął sumę dziesięciu milionów rubli. Znajdujemy się w sali operacyjnej dawnego Banku Handlowego w Łodzi. Dzisiaj ta sala wykorzystywana jest przez Dom Dziennego Pobytu dla Seniorów. Dzięki wysiłkom konserwatorskim przywrócono tej kiedyś zaniedbanej sali dawny wygląd. Główną ozdobą sali są wysokie, żeliwne kolumny podpierające stropy. Kolumny te upodabniają salę z jednej strony do wnętrz fabrycznych, bo tak były kiedyś konstruowane fabryki łódzkie, ale z drugiej strony piękne głowice kolumn, przypominające średniowieczne wykończenie romańskich kolumn, upodabniają to wnętrze do wnętrz świątynnych. Bez przesady można było powiedzieć, że to wnętrze kiedyś było świątynią pieniądza. Tu przychodzili ludzie, aby zaciągać kredyty. Po wybudowaniu nowego, okazałego gmachu przy promenadzie, stary budynek banku handlowego opustoszał. Jego pomieszczenia wynajmowano od tysiąc dziewięćset trzynastego roku różnym instytucjom. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku ten zabytkowy już stary budynek kupiła gmina żydowska. W latach okupacji znajdowały się tutaj różne hitlerowskie organizacje, a po wojnie przekazano budynki Uniwersytetowi Łódzkiemu, który niestety nie radził sobie z zachowaniem tych zabytkowych budynków w należytym stanie.
Budynek należący do gminy żydowskiej zwrócono w ostatnich latach prawowitym właścicielom.